Starcie Zbigniewa Ziobro z ciałem, które chce się nazywać komisją, ale jest po prostu zbiorowiskiem osób, które chyba jednoczy tylko to, że mają ujemne I Q, należy ocenić jako miazgę. Zbigniew Ziobro rozjechał na naleśnika tych posłów, którzy nielegalnie gromadzą się, tworząc pseudokomisję. Dlaczego nielegalną komisję? Dlaczego pseudokomisję? Ano dlatego, że Trybunał Konstytucyjny orzekł, że organ sejmowy, jakim jest komisja, nie ma prawa, aby dokonywać oceny orzeczeń sądów. A pamiętajmy, że wszystkie zgody operacyjne, które były wydawane w stosunku do ludzi, których podsłuchiwano, były wydawane na podstawie zgody sądów. Co zresztą sam stwierdził Adam Bodnar.
Czy w jakimkolwiek przypadku ten Pegasus był zastosowany bez zgody sądu?
Takiego przypadku nie znam, przynajmniej na bazie tego, tego, co analizowaliśmy do tej pory, ale trudno mi to wykluczyć. Może powiem tyle, że to, co nam wychodzi, to to, że paradoksalnie służby dość mocno dbały o taką swoistą wewnętrzną biurokrację w kontekście tych wszystkich działań.
Dlatego Zbigniew Ziobro dobrowolnie nie pojawił się na komisji, ponieważ jest legalistą i jest za tym, żeby przestrzegać prawa. W każdym razie uporządkujmy taki mój top pięć zdarzeń związanych z tą komisją, pseudokomisją. Na początku było tak, że policja przyjechała pod jedną nieruchomość, pod drugą, chciała zatrzymać Zbigniewa Ziobro i doprowadzić na uzurpatorską komisję. Policja twierdzi, że jest to na podstawie orzeczenia sądu. To, żeby, warto, żebyście wiedzieli, sądu jednej osoby, pani sędzi, która jest członkiem <laughs> oczywiście, zgadliście, Stowarzyszenia Iustitia. Pani sędzia była zaangażowana w kwestionowanie reform wprowadzanych, no właśnie, przez Zbigniewa Ziobro. I mimo apeli, mimo wniosku o to, żeby się uchyliła, bo nie jest bezstronna, nie zrobiła tego. No i policja przyjechała, no, mimo że nie jest to orzeczenie prawomocne, bo Zbigniew Ziobro nie miał możliwości odwołać się do drugiej instancji, ale to już abstrahując. No i się zaczęło poszukiwanie. Nie ma Zbigniewa Ziobry. No i nagle się znalazł w telewizji Republika około godziny dziesiątej. Także dość te organy państwa, mimo że jest zlecenie polityczne, no nie do końca sobie radzi. Bo Zbigniew Ziobro po prostu przyjechał z zagranicy, gdzie obecnie przebywa tymczasowo i pojawił się na antenie telewizji Republika. Się zaczęło. I policja, jak w takim gangu Olsena, zaczęła się przemieszczać z nieruchomości, pod którymi była, do telewizji Republika. Próbowali szturmować siedzibę, siedziby wolnego słowa. Bez nakazu, bez zgody sądu. Więc naturalnym było, że prezes Tomasz Sakiewicz nie wyrazi na to zgody.
Więc odbili się od ściany, mimo że chcieli na początku szturmować, może poszli po rozum do głowy. No i później Zbigniew Ziobro dobrowolnie zjechał schodami w Błękitnym Wieżowcu, czyli w nowej siedzibie telewizji Republika. Powiedział policjantom, że działanie komisji śledczej jest nielegalne, że ona nie istnieje w świetle wyroku Trybunału Konstytucyjnego, ale oczywiście szanując pracę funkcjonariuszy, to, że to nie są ich decyzje, tylko są to decyzje polityczne, oczywiście umożliwia im doprowadzenie go na spotkanie z pacynkami Tuska. Słuchajcie, i teraz to się zaczyna ten mój top pięć. Kiedy Zbigniew Ziobro znalazł się już na terenie Sejmu, ci te pacynki, te naleśniki robiły wszystko, żeby nie doszło do, konfronta- do konfrontacji ze Zbigniewem Ziobro, bo oni wiedzą, że zostałoby z nich to samo, co stało się z nimi po spotkaniu z prezesem Jarosławem Kaczyńskim. Katastrofa. To są no, osoby, tak jak wspomniałem, no, ludzie o chyba ujemnym ilorazie I Q. I to jest top jeden mój. Siedzą przy stole prezydialnym, zabierają głos. Jeden poseł mówi, żeby szybko skrócić rozmowę i żeby przegłosować zarządzenie aresztu dla Zbigniewa Ziobro, mając świadomość, że on zaraz się może pojawić i cały plan się rozpadnie. Poseł Kluzik-Rostkowska, jak powiedział Przemysław Wipler, szturchała kolegę i mówiła: kończ już, kończ już, bo zaraz przyjdzie.
Posłowie Komisji Śledczej do spraw Pegasusa z partii rządzących nie chcieli słuchać Zbigniewa Ziobro. Cenniejsze dla nich było przegłosowanie wniosku o trzydziestodniowy areszt. W momencie, w którym jeden z posłów powiedział: szybko kończymy, bo zaraz tu wejdzie, taki dokładnie padł cytat, padł wniosek formalny o zakończenie dyskusji, tylko poseł Ćwik bardziej chciał wystąpić niż e, przeprowadzić ten wniosek, co zirytowało innych. No i widziałem, słyszałem, że pani poseł Kluzik-Rostkowska go dźgała łokciem w bok, mówi: kończ już, kończ już, bo
Co zresztą zostało uwiecznione na kamerach.
Za zaprezentowanym wnioskiem.
Poddaję wniosek przedstawiony przez posła Marcina Bosackiego pod głosowanie. Kto jest za zaprezentowanym wnioskiem?
Piękne, piękne. To pokazuje tylko, jaki jest cel. Tu nie chodzi o żadne wyjaśnianie sprawy, bo Bodnar powiedział, że paradoksalnie tu była aż nadmierna biurokracja. To jest absurdalne, absurdalne. Nawet pokazuje, jakie są intencje. I oni szybko, tak, głosujemy, za, za, areszt dla Ziobry, areszt dla Ziobry. I to jest top jeden. Top dwa. Transmitują dziennikarze pod siedzibą Republiki. T V N nie chce nawet wymieniać nazwy
Państwo, ten biurowiec, w którym znajduje się siedziba tej telewizji.
Republiki, bo przegrywają konkurencję. I mistrzostwo trollingu to jest mój top dwa z tego dnia. Jak pod kamerę T V N-u podsunięto ekran telefonu w ten sposób i na tym telefonie było napisane Republika T V N. Liczba wyświetleń. No piękny trolling,
Ziobro został zatrzymany przez policjantów tutaj w budynku, w którym mieści się studio telewizji powiązanej z prawicą. To po wywiadzie, którego udzielał właśnie na antenie tej telewizji. Proszę zabrać ten telefon komórkowy. Utrudnia pan pracę niezależnym dziennikarzom, a praca pracowników tej telewizji była y, przedstawiona choćby w reportażu Marty.
bo w T V N-ie dwoją się i troją, żeby nie wymieniać nazwy, próbują podważać autorytet, pod-, podważać wiarygodność Republiki, a tu na live'ie oświetlony taki, taki napis. No fenomenalne. Następnie mój top trzy to jest zachowanie Wojciecha Czuchnowskiego, który już do tego stopnia oszalał, że wyzywa posłów i atakuje fizycznie Dariusza Mateckiego w Sejmie, kiedy dzisiaj się to wszystko działo. No, to, to już jest szaleństwo. Facet, który na swoim ślubie wywiesił emblematy ośmiu gwiazdek. No, kto normalny podczas uroczystości rodzinnej zajmuje się ośmioma gwiazdkami? No tylko pan Wojciech Czuchnowski. To jest top trzy.
Pan się pyta posła, jak wszedł do Sejmu? Pan się pyta, panie Czuchnowski, pan się posła pyta, jak do Sejmu wszedł, a jak pan tu wszedł?
Proszę pana, nie rozmawiam z hejterami, trollami, złodziejami takimi jak poseł, pseudoposeł Matecki.
Ale jak pan tu wszedł? Jak pan się tu... Dobra. Wstyd po prostu.
Złodzieju, odpowiesz niedługo.
Jak tam Roman? Jak tam Roman?
Złodzieju, niedługo odpowiesz.
Jak tam Roman?
Złodzieju, niedługo odpowiesz.
Jak tam Roman?
Odpowiesz.
Co ty robisz?
A czemu mnie bijesz?
Co ty zrobiłeś?
Czemu mnie bijesz?
Nagrało się.
Nie życzę, żebyś mnie filmował, bandziorze.
Widziałeś, co on zrobił? Widziałeś, co on zrobił? Jesteś wariatem i musisz się leczyć, człowieku.
Złodzieju, hejterze. Ty się musisz leczyć.
Leczyć się musisz.
Ty się musisz leczyć.
Nie no, zaatakował posła na terenie Sejmu.
Następnie top cztery. Jak Zbigniew Ziobro poradził sobie z propagandystką Magdaleną Pernet, która jak pracowała w Polsacie, wydawała się być rzetelnym, w miarę obiektywnym dziennikarzem, no ale skuszona najprawdopodobniej wysokimi apanażami przeszła do T V P. I teraz powiem wam, z takiego mojego osobistego punktu widzenia jest najbardziej zaciekłą, zajadliwą funkcjonariuszką, z jaką mamy do czynienia w Sejmie. Przegania chyba panią Dobrosz-Oracz i inne tego pokroju funkcjonariuszki. Naprawdę, no i Zbigniew Ziobro pięknie sobie poradził, możecie to obejrzeć.
Mnie, kiedy pani przerywa, bo jeżeli pani obraża pani przede wszystkim widzów. Jest pani z telewizji, która została nielegalnie w sposób kryminalny przejęta przez Donalda Tuska z udziałem przemocy. Silni panowie wyrzucili dziennikarzy i wprowadzili takich ludzi, by dalej zarabiać takim osobom jak pani. I pani dzisiaj propagandowe działania pani prowadzi, zamiast fake newsy pani opowiada, zamiast słuchać wtedy, kiedy pani zadaje pytanie. Proszę pozwolić mi odpowiedzieć, jak pani zadaje pytanie. Udajmy, że pani zależy nawet na poznaniu faktów i prawdy. Jeżeli pani zależy, to proszę mi pozwolić odpowiedzieć. Chyba, chyba, że chce, chyba, że chce pani odpowiadać za mnie. Otóż, otóż.
I na koniec top pięć, a w zasadzie to w sumie powinno być wyżej. Poseł Sebastian Łukaszewicz z dawnej Suwerennej Polski, obecnie z Prawa i Sprawiedliwości, kiedy odbywała się konferencja tych inteligentów od Tuska, przyniósł naleśnika. No bo jak zwykle, jak, jak zwykle znowu zostali po prostu rozjechani.
Symbol państwa pracy komisji. Bardzo proszę.
Dlaczego wstrzymywaliście Strażą Marszałkowską ministra? Powiedzcie. Żebyście mogli uciec, tak? Żebyście mogli uciec, tak? Kazali Straży Marszałkowskiej wstrzymać ministra, żeby mogli uciec.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, pani przewodnicząca Sroka wydała polecenie Straży Marszałkowskiej, żeby wstrzymać pana ministra Ziobrę i nie wpuszczać go do budynku sejmowego na chwilę.
Bali się zeznań ministra w tej sprawie.
I co się dzieje? I Zembaczyński, ale to już jest słabe. Zembaczyński nogą rozdeptuje naleśnik. No, w każdym razie nie trzymają ciśnienia, łatwo ich wyprowadzić z równowagi i wiedzą, że ten dzień był dniem ich porażki, dniem klęski. Pokazali, że państwo nie jest efektywne, państwo mimo y, żądzy zemsty Tuska nie jest w stanie na zawołanie zrobić to, co, to, czego oni by sobie życzyli, a poza tym wiedzą, że zapłacą za to. No prędzej czy później, niezależnie czy PiS by rządził, czy inna konserwatywna, prawicowa partia, która się będzie troszczyła o respektowanie prawa, upomni się o to prawo. Jak wy oceniacie ten dzień? Zostawcie swój komentarz i pamiętajcie o subskrypcji. Pozdrawiam, miłego dnia, wszystkiego dobrego.